Wybiła godzina 17. A to oznacza, moi drodzy, że chciałbym Was dzisiaj serdecznie powitać na zapoznawczej kawie z ekspertem miesiąca czerwca, z Piotrem Stachowiakiem, który już jest zwarty i gotowy. Kawa jest taka, widzicie tutaj u nas obrędowana odpowiednio, czyli kawa Sales Angels. Niektórzy się zastanawiają, jak to o 17 pić kawę. To ja tylko wyjaśnię, że to jest trochę tak z nami, że kiedyś piliśmy tą kawę zdecydowanie wcześniej, a były takie głosy, nie no Marcin, my rano musimy sprzedawać, jeździć, być u klientów, a nie pić kawę, spotykajmy się wieczorami na kawie, więc jesteśmy dzisiaj wieczorem, a jednocześnie nie o 18 jak zwykle, tylko godzinę wcześniej, bo dzisiaj o 18 mecz polskiej reprezentacji z Islandią, co prawda to jeszcze nie Mistrzostwa Europy, ale już zaczyna piłka nożna wchodzić tutaj coraz mocniej w organizację naszych wydarzeń. Pewnie wszyscy wiedzą, że Mistrzostwa Europy też niedługo, więc wszyscy będziemy żyć w czerwcu coraz bardziej, a może nie wszyscy, bo Piotrek tak mniej trochę będzie żył piłką nożną. Piotrek żyje swoją pracą i rodziną. Tak, ale o tym za chwilę dojdziemy. No właśnie, ale czekaj Piotrek, bo jak poza tym, że ty zrobiliśmy dzisiaj psikusa, to tak wszystkim zdradzę. Ja dzisiaj napisałem przed naszym spotkaniem Piotrkowi, że widzimy się za chwilę, jak chce, to może wejść na Zooma, żebyśmy mogli na Zoomie sobie sprawdzić, czy wszystko ok. A Piotrek mi odpisał, no co mi odpisałeś?
To dziś, czy to dziś? To wcale nie jest taki dowcip, Marcin, dlatego że ja rzeczywiście dzisiaj w warunkach dosyć bojowych, dlatego że razem z całym zarządem Hilti Polska przebywamy na południu Polski, centralnie w lesie, w takim domku, gdyż mamy taki strategiczny wyjazd, gdzie chcemy zobaczyć trochę, co w przyszłym roku i co dalej, co do przodu i gdzie inwestować i w których kierunkach chcemy iść.
Dokładnie.
Więc z internetem tu słabo, a i też i zalatani jesteśmy dosyć mocno, więc tak, nie ukrywam, że o mało co, o mało co bym przegapił. Natomiast no to już nie pierwszy raz, kiedy dla społeczności Sales Angels przerywam ważne spotkanie, bo poprosiłem zarząd o przerwę w spotkaniu na tą kawę z tobą i ze społecznością, więc jakby wiecie, Sales Angels for Life.
No nie, to w ogóle czujemy się podwójnie albo potrójnie zaszczyceni. Faktycznie lekko chciałeś mi podnieść ciśnienie już tym pytaniem, czy to na pewno dziś, więc odpisałem ci, że jutro, ale wyczuwałem tutaj żarcik. Piotrek, ty brzmisz po prostu i zachowujesz się jak ktoś, kto naszą społeczność już dosyć dobrze zna, więc może zacznijmy też od tego w ogóle, bo miały być trudne pytania, to w takim razie co wiesz o Sales Angels i dlaczego zgodziłeś się wystąpić na naszej scenie, powiedz proszę.
Co wiem o Sales Angels? A Wiecie co, wydaje mi się, że to jest trochę tak, że ja odpowiadam między innymi za rekrutację, tak, w Hilti, szczególnie jeżeli chodzi o stanowiska liderskie i ja w ciągu ostatnich 2 lat miałem, przeliczyłem to sobie, miałem chyba 26 osób, które trafiły do mnie na spotkania. Umówmy się, że jeżeli trafili do mnie, to przeszli przez kolejne etapy, więc byli nieźli. I ja każdej z tych osób pytam, zadaję pewnie jedno pytanie, to znaczy, co zrobiłeś dla siebie, dla swojego rozwoju w ciągu ostatniego roku? I bardzo często tam nie ma konkretów, bardzo często tam jest lanie wody i jeżeli schodzimy do konkretu, co zrobiłeś dla siebie ekstra, to tego nie ma. I myślę właśnie, że tym nie jest społeczność Sales Angels. W sensie absolutnie, Marcin, to zupełnie poważnie myślę, jak od dużo dłuższego czasu obserwuję całe community, to myślę, że to są ludzie, którzy robią coś dla swojego rozwoju. W sensie, gdybyśmy my się spotkali na rekrutacji, ja zadałbym to pytanie, to dostałbym bardzo konkretną odpowiedź na to. Więc myślę, że tym społeczność Sales Angels jest dla mnie, tak ją widzę dzisiaj.
Bo my pierwszą rozmowę na temat, już jakby pierwsze próby dogadania się zaczęły między nami jeszcze przed pandemią. Trochę później nam się plany pokrzyżowały, wiele też się działo u Was w Hilti, więc wracamy trochę po ponad roku od pierwszej rozmowy, ale to, co napisałem też w poście na LinkedIn, to chciałbym teraz stanowczo jeszcze potwierdzić, że od początku jakby czułem, wiedziałem, że jesteś osobą, która powinna u nas kiedyś prędzej czy później podzielić się swoją wiedzą i doświadczeniem. W związku z tym to jakby to jest oczywiście moje subiektywne zdanie, ja się bardzo cieszę, że przyjąłeś nasze zaproszenie, ale powiedz mi w takim razie, jak to się stało, bo jakby wielu naszych członków to są menadżerowie, to są handlowcy, dyrektorzy handlowi, ale też osoby, którzy sobie myślą, co takiego trzeba zrobić, żeby być dyrektorem sprzedaży w tak fajnej firmie jak firma Hilti, która na rynku jest dosyć znaną firmą jako też dobry pracodawca. To może zacznijmy od tego właśnie, kim jesteś ty i co musiałeś zrobić ze swoją karierą, gdzie pracowałeś wcześniej, że w końcu trafiłeś do takiej bardzo ciekawej, odpowiedzialnej funkcji jak dyrektor sprzedaży.
Rzeczywiście moje życie zawodowe to jest sprzedaż odmieniana pewnie przez wszystkie możliwe przypadki. To znaczy ja zaczynałem w ogóle w Empiku, na kasie. Bardzo dobrze wspominam komiksy Super Hero, które mi towarzyszą do dzisiaj wtedy i pewnie jakieś tam książki, które też mi towarzyszą mocno. Pracowałem dla takich marek, słuchajcie, jak Orange, dla TechDaty, to jest duży dystrybutor na rynku IT. Pracowałem dla firmy Bonnier Business Polska, to są media i tam sprzedawaliśmy szkolenia. Ja tam pracowałem na początku jako trener działu sprzedaży, a potem jako szef działu sprzedaży. Pewnie najwięcej generalnie nauczyło mnie przed Hilti o takiej nowoczesnej sprzedaży opartej na długofalowej relacji z klientem. To na pewno DHL Express i praca. Ja pracowałem tam jako telesales, potem jako szef działu telesales.
I wreszcie Hilti Polska i to jest absolutnie dużo dłuższa przygoda, bo to już 8 lat i naprawdę minęło jak z bicza strzelił. Ja w Hilti zaczynałem jako szef Customer Service. To jest w ogóle zabawna historia, bo to było pierwsze takie stanowisko po latach, gdzie chciałem trochę uciec od sprzedaży. Ta sprzedaż mnie trochę zmęczyła i objąłem funkcję Customer Service, która jednak była bardzo mocno oparta o to, żeby chcieliśmy iść w kierunku sprzedaży i takiego customer centricity. I to się pewnie udało zrobić. Po Customer Service regionalny dyrektor sprzedaży na rynku warszawskim, branża ogólnobudowlana, area sales manager, złota praca, jedna z pewnie najfajniejszy czas w Hilti. Ja się mnóstwo uczyłem wtedy, dlatego że wiesz, to jest tak, że my jesteśmy jednak bardzo mocno firmą zorientowaną na rynek budowlany i budowa to jest środowisko pracy naszych klientów i nasze też. Natomiast umówmy się, że ja budowę to pewnie wtedy znałem z National Geographic, więc to wejście nie było proste.
No właśnie chciałem ci o tym powiedzieć, że wiesz, Empik, z jednej strony Empik, później DHL i tutaj, czy Bonnier, a później nagle branża budowlana.
No?
W ogóle to wiesz, to są zupełnie inne światy, tak? Takie nawet skojarzenia są, nie? Że tutaj Empik to zdecydowanie inny świat niż ten świat związany z budowami. Oczywiście ja mam jakieś wyobrażenie, też tej branży nie znam. To jak to się stało, że w ogóle trafiłeś do branży budowlanej?
Po Techdacie szukałem alternatywy. Ja jak pracowałem w Techdacie, też budowałem swój dom i to ja pamiętam, jak bo instalacje elektryczne kładliśmy wspólnie z moim bratem, on ma firmę budowlaną. I rzeczywiście wtedy kułem jakiś otwór konkurencją. Jeszcze wtedy nie wiedziałem, że konkurencją. I przyszedł do mnie brat i mówi: weź daj spokój, weź to odłóż i ja ci dam prawdziwą maszynę. I wtedy pierwszy raz widziałem Hilti, miałem młot Hilti w ręku, to jest autentyczna historia. Rzeczywiście czuć było tą jakość. I po 3 latach od tamtej historii wylądowałem w Hilti, tak? Jakby wiedząc już, że marka jest premium. Potem dowiedziałem się też, że ludzie są premium i jak mnie przywitali, to rzeczywiście było tak, że tłumaczono mi, że Hilti to są zawsze, że masz te dwie walizki, tak? Jak kupujesz coś od Hilti, w jednej walizce masz kapitalne, absolutnie outstanding narzędzie, a w drugiej masz najlepszy serwis, najlepszą obsługę, najlepszych ludzi. Tak rzeczywiście jest. Ale nie ukrywam, że jak odchodziłem z Techdaty, wiecie, jakby z branży IT, macierze, wdrożenia, te sprawy, i przychodziłem do Hilti, to wszyscy się stukali w głowę. Co to będziesz, stary, teraz wiertła sprzedawał i wiertarki? Ja też się trochę obawiałem, a potem się okazało, że to jest znacznie bardziej skomplikowany, wielowątkowy biznes z klientami, więc duża zmiana, ale fajna.
Nawet nie chodzi o to, że nie jest skomplikowany, ale powiem Ci, to jest w ogóle bardzo ciekawa historia w ogóle, wiesz, w jaki sposób można trafić do na przykład innej branży. Niektórzy mówią, że na pewnym etapie to już jest często niemożliwe, żeby trafić do zupełnie nowej branży. Ty pokazujesz, że to nie tylko jest możliwe, ale też można osiągać jeszcze po tej zmianie spore sukcesy. Czy w związku z tym ty jesteś fanem tego, żeby zmieniać branżę co jakiś czas, czy to jakby nie chodzi do końca o branżę, a bardziej o to, żeby być w środowisku, które gdzieś tam cały czas sprawia, że rośniesz?
To drugie, tak black and white. Myślę, że to jest tak, Marcin, że po pierwsze ja nie byłbym tu, gdzie jestem obecnie w Hilti, gdyby nie ci ludzie, bo to rzeczywiście było tak, że ja jednak byłem dosyć mocno zaskoczony. Ja oczywiście dzisiaj jestem stroną w sprawie, opowiadając o kulturze organizacyjnej Hilti, ale możecie zadzwonić do dowolnej osoby, która w tej firmie pracuje, albo skontaktować się z nią na LinkedIn, albo gdzieś tam poszperać hashtag Hilti albo Hilti Polska na LinkedIn i zobaczycie, co ci nasi ludzie tam wyprawiają. Znaczy to jest taka firma, gdzie ja przyszedłem naprawdę bardzo zielony i ludzie mnie uczyli tej branży. To, co ci mówiłem, kiedy ja zostałem area sales managerem, to poszedłem do moich ludzi, mówiąc o tym, że ja tej budowy nie znam, natomiast pewnie to, co potrafię robić, to dosyć dobrze udaje mi się rozmawiać z wysoko postawionymi decydentami po stronie klienta i pewnie dosyć dobrze rozumiem proces sprzedaży i potrafię go usprawniać. Więc to był, wiesz, to był fajny deal, taki win-win, że oni mnie tej budowy nauczyli, a ja mogłem wnieść trochę wiedzy odnośnie procesu sprzedażowego. Natomiast gdyby nie to wspierające środowisko, to pewnie ta historia nie wyglądałaby tak jak teraz, więc mi bardzo dużo dano, tak? To jest jeden temat. A drugi temat, że zero-jedynkowo, jeżeli mnie pytasz, oczywiście wokół tego są jakieś obszary szarości, natomiast ja uważam, że jeden dół kopany przez ciebie jest lepszy, głęboki, jest lepszy niż kilkanaście płytkich, że jednak to wejście w pewne branże, poznanie jej, to ci po prostu bardzo mocno procentuje, więc te switche pomiędzy branżami, być może na początku kariery, być może tak, ale jak znajdujesz to miejsce, to chcesz je rozwijać i chcesz iść z tym dalej. Ja nie jestem fanem tego, wiesz, z konika szachowego i tych zmian co chwila.
Okej, ale być może też jesteś w tym wszystkim, użyję specjalnie tego słowa, być może też jesteś szczęściarzem, który trafił do organizacji, która jednak stawia na rozwój ludzi, więc to też miało swój wpływ na taki przebieg twojej kariery. Ale w sumie na naszym spotkaniu, które już za tydzień, 15 czerwca, czyli dokładnie za tydzień o godzinie 18, nie 17 jak dzisiaj, wyjątkowo, tak pora jest nietypowa, to podkreślam, za tydzień o 18 spotykamy się z tobą, będziesz już u nas na sali przy Rondo ONZ w Warszawie i będziesz mówił już nie o zmianie branży, o tym temacie, tylko będziesz mówić o angażowaniu ludzi. I w związku z tym nasuwa mi się pytanie, czy jakby tego angażowania nauczyłeś się właśnie w Hilti, obserwując to wspierające środowisko? Czy to jest trochę tak, że wniosłeś to ze sobą, bo wcześniej działałeś też w innych branżach, gdzie widziałeś, że tego typu kultura organizacyjna po prostu jest efektywna, skuteczna, nastawienie na zespół i właśnie angażowanie osób w zespole. Powiedz, jak to było?
Wiesz co, znowu pewnie wracamy do tego, że Hilti to pewnie był dobry autobus dla mnie i też dobre miejsce w autobusie, gdzie mogłem te rzeczy wykorzystać. To znaczy z jednej strony, wiesz, ja jestem socjologiem z wykształcenia, to znaczy dla mnie społeczność, grupa, związki między grupami. Jestem w ogóle po specjalizacji teorii zarządzania konfliktem, więc jakby wyciąganie z konfliktu tego, co najlepsze, pójście z tym jakby w dobrym kierunku, a Ja wolę mieć otwartą dyskusję, otwarty feedback ze sobą, niż wiesz, jakby tam kolorować historię, łapać się za ręce i mówić, że jest zawsze super, jak nie zawsze jest. Więc tego konfliktu naprawdę się da na tym budować. Więc pewnie naturalnie jest mi do tego blisko, do takiego pracy, żeby tych ludzi zbierać wokół siebie. I ja uważam, że jeżeli ja cokolwiek potrafię robić dobrze, to rzeczywiście pewnie potrafię inspirować ludzi do jakiegoś działania, jakby pokazywać im jakiś kierunek, wspierać ich w tym, a przynajmniej próbować nie przeszkadzać i zdejmować te blokady spod nóg. Ale Hilti absolutnie jest taką firmą, tak? Jedną z wartości Hilti jest praca zespołowa i inną jest choćby zaangażowanie i wypadkowa tych rzeczy powoduje, że pewnie jesteśmy z tą firmą bardzo fajną synergią, tak? I rzeczywiście dzisiaj Hilti jest bardzo o angażowaniu i to, co będę wam chciał powiedzieć za tydzień, to są materiały rozpoznane w boju, które my po prostu w tej firmie przećwiczyliśmy albo nadal ćwiczymy, tak? Więc to jest praktyka.
Czyli to jest praktyka, podkreślałeś też w zapowiedzi, że rzeczy, o których uczysz, to, czy jakby o których będziesz mówić za tydzień, to jest trochę jak taka wiedza niemal tajemna, której się ciężko gdzieś dowiedzieć tak na rynku, czy nawet z książek, że jest to wiedza typowo właśnie wyniesiona z działania, więc tym bardziej. To jest wiedza na temat angażowania, ale też będziesz mówić z tego, co rozmawialiśmy wcześniej, też nie tylko o samym angażowaniu, ale też o fanie z pracy, o tym, że można też używać grywalizacji do tego, żeby gdzieś zespół scalać i też gdzieś tam kierować w kierunku wspólnych celów. O czym powiedz jeszcze oprócz tego będziesz mówić za tydzień podczas spotkania z nami?
Dla mnie ta idea jest taka, że chcemy porozmawiać o nowoczesnym zarządzaniu sprzedażą, które w naszym przypadku jest oparte właśnie na tych trzech filarach, to znaczy takich zespołów okazji biznesowych, które tworzymy, grywalizacji i bonusie, czyli wynagradzaniu ludzi, no bo też nie oszukujmy się, to jest bardzo ważny temat i trudno go pominąć, jak wynagradzamy działy handlowe. I te trzy filary są niesamowicie solidne, nawet zresztą dzisiaj z zarządem o tym rozmawialiśmy, że to była dobra decyzja i dobra droga, żeby na ten team bardzo mocno postawić zero-jedynkowo. Z fajnym story wokół ligi hokejowej, którą mamy.
No właśnie, ale czy możemy o tym powiedzieć wprost, że jakby zasłynęliście jakiś czas temu na rynku, może ja pewnie mogę powiedzieć wprost, być może ty nie będziesz mógł powiedzieć o pewnych rzeczach wprost, ale to najwyżej ugryź się w język, kiedy nie będziesz mógł powiedzieć wszystkiego, ale zasłynęliście na rynku i zrobiło się głośno w związku z tym, że nagle okazuje się, że w Hilti nie ma prowizji od sprzedaży, że jest tak bonus zespołowy, czyli podniesione pensje, wysokie pensje dla działów sprzedaży bez prowizji od sprzedaży, tak? Czy to taki był szum wokół jakby tej zmiany, która się wydarzyła i nagle później przyszła pandemia i w niektórych firmach słyszałem, jak to dobrze, że my jednak zachowaliśmy niższe podstawy i prowizja w tej sytuacji niewypłacana, bo handlowcy nie pracują. A jak to w waszym przypadku, jakby, czy jakby to potwierdzasz, czy zostawiasz sobie to na za tydzień, żeby o tym powiedzieć więcej?
A, potwierdzam. B, ja za tydzień się nie zamierzam gryźć w język. Ja wam pokażę dokładnie, jak to wygląda. Powiem wam, gdzie zmieniliśmy kurs, bo trochę go skorygowaliśmy. Powiem wam, jak do tego doszło. To znaczy jakby cała idea zbudowania, zaangażowania naszych ludzi, dlatego wiesz, wracając jeszcze słowo do tyłu, to znaczy my bardzo wierzymy, że ta idea działa w ten sposób, że my budujemy zaangażowany biznes, zaangażowanych klientów, bo tym jest Hilti, tylko i wyłącznie dzięki temu, że mamy zaangażowanych ludzi na pokładzie. Więc jakby rozgrywka na zasadzie takiej, że jest COVID i jest trudno, więc tam fajnie, że mamy niskie podstawy, to jest tak super nie w naszym stylu, że nawet trudno mi to będzie komentować. Więc ja wam bardzo chętnie po prostu łącznie z kuchnią opowiem, jak działa, co działało, bo my byliśmy w pewnym momencie przez ponad rok czasu, zdecydowanie prawie 2 lata, wyłącznie na podstawie i to działało bardzo dobrze. Natomiast szukaliśmy jeszcze możliwości pewnej zmiany i stąd ten team bonus, więc to wszystko za tydzień w dużych szczegółach, absolutnie.
Tak, to proszę Cię, nie zdradzaj już więcej, bo ja myślę, że to jest dla osób, które są zarówno menedżerami, zastanawiają się, w jaki sposób lepiej angażować członków swojego zespołu, tak? Czyli menadżerowie, którzy, powiedzmy sobie to wprost, to nie tylko chodzi o sprzedaż, nie? Oczywiście my jesteśmy społecznością, która integruje ludzi sprzedaży, ale nawet jeżeli jesteście z innych branż, a chcielibyście się dowiedzieć, w jaki sposób można lepiej angażować swoich ludzi, to jest czas dla Was, czyli za tydzień te 2 godziny spędzone wspólnie z Piotrem. To też dla osób, które dzisiaj są na stanowiskach specjalistycznych, żeby też zobaczyć, jak może wyglądać kultura organizacyjna w firmie, w jaki sposób być może kiedyś, kiedy będziecie menadżerami, albo nawet kiedy będziecie dalej po prostu członkami zespołów w roli specjalistów, że też będziecie wiedzieć, że tak można, że tak się da, bo nawet twoja reakcja, że ty sobie nie wyobrażasz, że tak można, to ja z kolei, kiedy podaję czasem wasz przykład w rozmowach z różnymi przedsiębiorcami, to słyszę, że to jest zbyt idealistyczne i na pewno gdzieś jest tutaj jakiś kruczek, jest haczyk, że to jest wręcz niemożliwe, żeby były bardzo wysokie podstawy, bez prowizji, że to nie w polskich warunkach. A jednak się da.
I know, I know. Liczę absolutnie na trudne pytania również od społeczności. Ja wam pokażę, jak to wygląda. Chcecie to sprawdzić, zadajcie pytania za tydzień, ja wam chętnie na nie odpowiem. Tam naprawdę wydaje mi się, że nie ma nic do ukrycia, tak? Natomiast jedna rzecz, Marcin, bo absolutnie jakby to też będzie temat o zarządzaniu sprzedażą, o zarządzaniu działem sprzedaży, ale co jest też ważne, bo taki komentarz od społeczności, jednego z członków społeczności się pojawił gdzieś na LinkedInie, czy to będzie też temat dla rasowych handlowców, tak? Bo umówmy się, że ten temat wybrała społeczność, tak? Z trzech różnych ten temat społeczność wybrała, więc wydaje się, że to jest interesujące. Ale to absolutnie będzie też temat dla account managerów, to absolutnie będzie temat dla ludzi, którzy są specjalistami, którzy pracują w sprzedaży, dlatego że zobaczycie, że my, budując ten opportunity team, tam kluczową osobą w budowaniu tego teamu nie jest wcale area sales manager, tam jest account manager. On jest kluczową osobą, która jest osobą, która ma angażować i ma być dyrygentem tej drużyny, więc dla rasowych handlowców tam absolutnie też będzie materiał.
No i to właśnie chcieliśmy usłyszeć, przynajmniej ja jeszcze nie mogę doczekać, tym bardziej, że uwielbiam uczyć się od menedżerów z rynku, którzy mają nieprzeciętne wyniki, a ty, Piotrze, tak głośno o tobie generalnie jest i pewnie nie tylko I pewnie nie tylko ze względu na to, że pracujesz w fajnym miejscu i korzystasz też z social mediów coraz aktywniej, zauważyłem, chociażby z LinkedIna, ale po prostu wykonujesz świetną robotę, a my uwielbiamy się uczyć od najlepszych na rynku. Moi drodzy, ponieważ idea naszej zapoznawczej kawy jest właśnie taka, że to jest krótkie spotkanie, tylko po to, żeby była forma zajawki, żebyście mogli zobaczyć, kto będzie naszym ekspertem w danym miesiącu, więc to już wiecie. To teraz pozostaje mi tylko i wyłącznie poprosić Ciebie, Aneto, żebyś wrzuciła nam tutaj linka. Tak, już jest link wrzucony na czacie. Możecie teraz tutaj, kto jeszcze z Was nie ma biletów, oczywiście wszystkie osoby z pakietem Open na 2021 mają już spotkanie w cenie. Wszystkie pozostałe osoby muszą się zarejestrować, opłacić w cenie 79 zł brutto swoje uczestnictwo za tydzień. A dobra informacja jeszcze jedna jest taka, że jak wiecie, od czerwca zmieniły się nieco, i to pewnie, Piotrze, też dla Ciebie bardzo dobra informacja, zważywszy na to, że bardzo chciałeś, żeby były też osoby na sali. Zmieniły się nieco obostrzenia, mamy więcej luzu, czekamy na potwierdzenie, ile osób na naszej sali może się zmieścić. Pewnie, no, albo inaczej, na pewno nie może to być taka liczba, jak to było przed pandemią, ale myślę, że w liczbie co najmniej kilkunastu osób będziemy mogli Was też zaprosić na salę. Wszystkich pozostałych zapraszamy z nami online, w wysokiej jakości, na dwie kamery, będzie też ciekawie. Zresztą ci, którzy są z nami, to wiedzą, że zawsze staramy się, żeby była i odpowiednia wiedza, ale też odpowiednia realizacja. Piotrze, wielkie dzięki za dzisiaj. Was wszystkich z kolei zapraszam za tydzień na spotkanie we wtorek o 18:00. Wtedy też dowiecie się, co się będzie działo w najbliższych tygodniach, dlatego że już niedługo, 24 czerwca, świętujemy szóste urodziny naszej społeczności. Zdradzimy, w jakim miejscu się spotkamy i dlaczego nad Wisłą w Warszawie oraz jakie będą jeszcze imprezy, spotkania współtowarzyszące, bo hucznie będziemy obchodzić nasze szóste urodziny. Miały być piąte hucznie, a była pandemia, więc będą szóste, będą hucznie. Jeszcze raz, Piotrze, wiem, że ty musisz uciekać, ja również, więc pędzimy. Trzymajcie się dzielnie i jesteśmy w kontakcie. Cześć, czołem wszystkim. Hej.
Do zobaczenia za tydzień.